Cześć, Maciej Ziomek z tej strony, witajcie na moim kanale. Sporo wiadomości, jak jest źle, to jest źle, a później jak się robi dobrze, to nagle bardzo dużo dobrych wiadomości naraz. Dzisiaj będę mówić o tym, co się stało z C E O F T X-a, pewnie już wiecie, zresztą sama nazwa filmu jakby mówi o tym. Dobre rzeczy dla Ethereum też i no generalnie mamy odwilż na rynkach, cena zaczyna rosnąć w górę. E, Przypominam, że nic, o czym będę mówić, nie jest rekomendacją inwestycyjną, a tylko i wyłącznie moim zdaniem. Zapraszam do oglądania. Mamy market, rynek mamy tutaj. Jak to wygląda? Wygląda zielono. Mamy pięć procent wzrostu na Bitcoinie, pięć procent wzrostu na Etherze. B N B cały czas dostaje trochę po dupie, że tak powiem, bo cały czas jest strach związany z tymi sytuacjami, które tam wynikły. Ale ja jakby jestem o B N B spokojny, no bo jeżeli B N B padnie, to padnie całe krypto na wiele lat, także nie martwmy się o B N B. Dobra, skąd te wzrosty? Słuchajcie, no te wzrosty z tym, co mówiłem w ostatnim filmie, zgodnie z tym, co mówiłem, odbyło się spotkanie w sprawie mm, inflacji w Stanach Zjednoczonych we wtorek i ta inflacja przyszła lepiej niż spodziewana. Nie? Dzisiaj jest to kolejne bardzo istotne spotkanie, o którym wspominałem. Jeżeli słuchaliście, o dwudziestej w Polsce dziś będzie, e, konferencja o dziewiętnastej trzydzieści mojego czasu. Znaczy generalnie od dziewiętnastej, od dwudziestej do dwudziestej, do dwudziestej pierwszej będzie Fed ruszał rynkiem, że tak powiem. E, miejmy nadzieję, że to będą dobre wieści, bo wtedy no, może się naprawdę zrobić, zrobić zielono. E, tutaj jest taki tweet, gdzieś zdjęcie skądś pokazujące, jak inflacja przebiegała w tym roku. No i ran, na początku roku była siedmioprocentowa, urosła aż do dziewięciu procent i teraz, e, miesiąc w miesiąc są spadki. Prognoza na grudzień była siedem przecinek trzy, więc to siedem przecinek jeden było bardzo pozytywne i, i spowodowało to właśnie mm, no, po-, polepszenie nastroju. Jeżeli nie byłoby tej kom-, tej spotkania Fedu dzisiaj, to wydaje mi się, że, że te wzrosty tutaj byłyby by dużo większe. No ale zobaczymy, co Fed powie, jaką politykę przedstawi na przyszły rok, jak to wszystko podsumuje. Bądźmy dobrej myśli, bo <laughs> mam nadzieję, że jesteście też dobrej myśli, bo już te spadki trwają dosyć długo. Okej, Ethereum. Co się zadziało w Ethereum? E, C F T C, czyli Commodity Futures Trading Commission, czyli taka komisja, która kontroluje handel futuresów na surowcach. Po raz kolejny, e, podczas jakiegoś, e, w sądzie podczas jakiejś sprawy napisało o Ethereum jako o commodity. To jest bardzo pozytywna wiadomość, jeżeli chodzi o Ethereum, no bo zaczyna być już traktowane jako commodity, czyli nie ma jakby ryzyka, czy zmniejsza się ryzyko, że ktoś oskarży Ethereum o, o bycie security. W związku z tym no jakby można będzie nim legalnie handlować, nie boimy się, że ktoś zostanie pociągnięty do odpowiedzialności, że będą jakieś złe rzeczy, które dzieją się, tak jak na przykład teraz w Ripple, które ma sprawę właśnie o to, czy nie było to jakiś illegal security offering. I tutaj jest przykład, jakby przykład z, te, z, tego, z tych dokumentów, które były w sądzie właśnie, że certain digital assets are commodities including Bitcoin, Ether i U S D T. Także jakby wszyscy świetnie. Nie, nie będę się nad tym rozwodzić, to jest dobra wiadomość dla Ethereum. I teraz najważniejsza wiadomość dnia, to wczoraj już, że Sam Bankman-Fried został aresztowany. O, wyskakuje mi tutaj reklamy. Sam Bankman-Fried został aresztowany na Bahamach przez władze właśnie tam bahamskie. Mało tego, on próbował, sam próbował wykupić się, bailout, ale zostało mu to odmówione. Prawdopodobnie gdyby został wykupiony za kaucją, to musielibyśmy go szukać jeszcze raz. Także skończyły się, słuchajcie, space'y na Twitterze. Skończyły się jakieś wywiady, w których opowiada jakieś historie niestworzone. No, prawdopodobnie będzie eks, e, ekstradycja mm, wkrótce do Stanów Zjednoczonych, gdzie zostaną mu przedstawione zarzuty. I zarzuty będzie miał przedstawiane przez kilka, kilka instytucji. Po, po pierwsze przez Department of Justice Stanów Zjednoczonych, czyli Departament Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych, S E C, czyli Komisja Papierów Wartościowych oraz Commodity Futures Trading Commission, czyli ta komisja, o której mówiłem w sprawie Ethereum, komisja zajmująca się regulacjami na rynku handlu futuresami surowców. No, słuchajcie, jest kilka tych, kilka tych komisji, które będą jakby, czy tych instytucji, które będą miały te zarzuty i pojawiają się tutaj już jakby propozycję, na jak długo ludzie starają się ocenić, na jak długo pójdzie do więzienia sam. Nie? Jeden ktoś tam pisze, CryptoKing pisze, że to może być sto sześćdziesiąt pięć lat. Nie? Nie wiem, skąd to ma, niby wyssał z palca. Ktoś inny pisze, że Sam Bankman-Fried charges, wire fraud, wire fraud conspiracy, wszystkie te, te rzeczy, które zrobił, łącznie z praniem brudnych pieniędzy, są trochę podobne do sprawy Madoffa, ale nie jest aż takie duże, bo Madoff jakby kradł pieniądze, to było Ponzi, a on no i ukradł trochę więcej kasy. Bernie Madoff, jak sobie zobaczymy, on stworzył taką Ponzi grupę, na której ukradł sześćdziesiąt pięć miliardów dolarów w dwa tysiące dziewiątym roku i został skazany na sto pięćdziesiąt lat więzienia. Także ten, ta osoba ocenia tutaj, że sam Bankman-Fried powinien iść do więzienia na około pięćdziesiąt lat. Kolejna osoba gdzieś podliczyła go, że according to federal sentence, czyli że zgodnie z tym, z guideline, z guidelines, zgodnie z wytycznymi, jakie, jakie ma, jakie są w tabeli wyroków, jeżeli wszyscy podli-, podliczę się wszystkie rzeczy, które sam zrobił źle, to tej pani tutaj wyszło, że sam może iść do więzienia na sześćset dwanaście lat. No w Stanach Zjednoczonych te wyroki się sumują, jeżeli są za różne rzeczy, także one mogą być dłuższe niż faktycznie mm, długość życia osoby skazanej. Znaczy to jest, czy, słuchajcie, czy ta sytuacja z samym, a w ogóle jest ciekawa akcja. Sam w momencie, kiedy pytał się o to, żeby zostać wykupionym za kaucją, jako argumentu użył tego, że on nie może iść do więzienia, ponieważ jest weganinem i, i ma depresję. Także no jakby sąd odrzucił te roszczenia i mimo wszystko go aresztowali. Czy to jest, czy to jest fajne? No słuchajcie, tak naprawdę to jest tragedia. Nie? To jest tragedia, bo to z mojej perspektywy wiem, że dużo osób się cieszy, no i prawdopodobnie ci wszyscy, którzy stracili pieniądze, się cieszą. Ja też straciłem pieniądze na F T X-ie, ale e, oczywiście rozumiem, że musi ta sprawiedliwości, znaczy musi wy-, być wyegzekwowany wyrok za to. Nie? Facet oszukał bardzo dużą ludzi, ilość osób, obracał tymi pieniędzmi w sposób zupełnie nieodpowiedzialny i żonglował tak naprawdę życiem, życiami innych ludzi, można powiedzieć, bo były takie sytuacje, że niektórzy ludzie tracili oszczędności całego życia właśnie tam. Gdzieś jakaś para celebrytów wpłaciła sześćset pięćdziesiąt milionów dolarów, zachęcona być może tym, że Kevin O'Leary reklamował F T X. No generalnie bardzo dużo ludzi popłynęło na ogromną kasę, a on tym żonglował zupełnie tak frywolnie i, i, i teraz też udaje takiego na tych Twitter Space'ach takiego naiwniaka, który niby nie wiedział, o co chodzi, no, tak naprawdę trzymał kontrolę nad wszystkim, nad Alamedą również. Ta C E O Alamedy była tak naprawdę tylko e, marionetką w rękach Sama. No i więc sam idzie. Czy to jest fajne? No ja się, znaczy tak, no dobrze, że, że będzie skazany, natomiast to jest tragedia. Nie wiadomo, czy on sobie nie zrobi krzywdy w tym więzieniu, czy nie popełni samobójstwa, czy nie pójdzie na całe życie do więzienia. To w żaden sposób, słuchajcie, nie zwróci pieniędzy tym ludziom, które, którzy stracili te pieniądze. Nie? Także no, cała ta historia jest strasznie smutna, bo nie ma tak naprawdę w niej rozwiązania takiego, które jednocześnie oddaje wszystkim ludziom pieniądze, nie? Także ta historia nie ma dobrych zakończeń. Po prostu wydarzyło się dużo złego i teraz będzie ktoś za to ukarany. Ale no, nie ma w tym nic jakby pozytywnego z mojej perspektywy. Słuchajcie, nie ma, nie przedłużam tymczasem. Zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka. Dajcie lajka w górę, jeżeli Wam się podobało. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć. Och, zapomniałbym jeszcze, dzisiaj najważniejsza rzecz. Dzisiaj ten Fed będzie mówił, także no, prawdopodobnie jutro zrobię jakiś update. Trzymajmy kciuki za to, żeby, no, żeby były dobre wiadomości i żeby to krypto zaczęło odbijać. Pozdro już, teraz naprawdę. Siema.